Cześć, Tomasz Piotrowski z tej strony. Jestem zawodowym pięściarzem oraz twórcą kanału YouTube poświęconego pięściarstwu, a dzisiaj chciałem opowiedzieć Wam o tym, w jaki sposób wybrać rękawice bokserskie, kiedy dopiero zaczynacie swoją przygodę z boksem.
Don't make me lose my mind, cause I'm looking like Wesley. Test me.
Warto, abyście wiedzieli, że istnieje kilka rodzajów rękawic. Mamy rękawice takie jak tutaj, na rzepy. Mamy również rękawice wiązane oraz bardziej profesjonalne, które mimo tego, że są wiązane, posiadają również rzep. Ten rzep przy rękawicach wiązanych jest o tyle fajny, że nie musimy niczym owijać sobie sznurówek, ponieważ te sznurówki, jeżeli to są dobre rękawice, są dosyć długie, po to, aby dobrze owinąć sobie je wokół rękawic. Natomiast zawsze, kiedy boksujemy, mogą się nam rozwiązać. Rzep będzie temu zapobiegał. Tutaj mamy rękawice o wadze dwunastu O Z. O Z to jest uncja. dwunastouncjowe rękawice to są rękawice, które najczęściej wykorzystujemy do treningu. Mamy rękawice również dziesięciouncjowe, ośmiouncjowe, czternasto, szesnasto, a nawet osiemnastouncjowe. Rękawice cięższe, szesnasto-, osiemnastouncjowe, służą głównie do sparingu. Natomiast rękawice dwunastouncjowe często są wykorzystywane w walkach bokserskich na poziomie olimpijskim. Wtedy te rękawice muszą być atestowane przez A I B E, czyli Międzynarodową Organizację Boksu Olimpijskiego. Często również boksuje się w dziesiątkach. Jest to uzależnione od wagi zawodnika. Jeżeli chodzi o boks zawodowy, boksujemy albo w rękawicach ośmiouncjowych, albo w rękawicach dziesięciouncjowych, również jest to uzależnione od wagi. Do treningu natomiast najbardziej polecam rękawice dwunastouncjowe, takie jak mam tutaj, ze względu na to, że mogą być wykorzystywane zarówno do worka, jak i do pracy na tarczach oraz do pracy w parach. Zobacz, taką rękawicę wkładamy sobie na rękę, zaciskamy i w trakcie treningu możemy łatwo ją zdejmować oraz zakładać. To jest bardzo istotne. Jeżeli mielibyśmy rękawice wiązane, no to nie będziemy sami w stanie ich odpowiednio ścisnąć. Natomiast przy tego typu rękawicy na treningu możemy zdejmować ją pomiędzy rundami, możemy napić się, możemy odpocząć i nie ma w tym żadnego problemu, nie potrzebujemy nikogo obok. Przy rękawicach wiązanych, no niestety przyda nam się druga osoba, najlepiej trener, która zwiąże nam te rękawice tak, aby one dobrze siedziały na dłoni. Jeżeli chodzi o rękawice dla osób początkujących, tak jak wspomniałem, dwunastouncjowe rękawice na rzepy będą najbardziej optymalne. Możemy kupić kilka rodzajów rękawic, jeżeli nas na to stać.
dwunastouncjowe na przykład do treningów w parach, szesnastouncjowe do sparingów oraz ośmiouncjowe, tak zwane piąstkówki do pracy na worku. W ten sposób najczęściej trenują zawodnicy zarówno boksu olimpijskiego, jak i boksu zawodowego. Mają po prostu kilka par rękawic. Trzymajcie się, cześć!